W roku 2023 coś się w końcu ruszyło pod względem trenerskim w polskiej piłce. Maciej Skorża wyrabia sobie niezłą markę w Japonii. Były selekcjoner Czesław Michniewicz został trenerem w trendującej ostatnio lidze arabskiej. To wzbudza w kibicach nadzieję, że w końcu któregoś polskiego trenera zobaczymy w solidnej lidze europejskiej. W dzisiejszym filmiku przyjrzymy się trenerom, którzy wyrobili sobie markę za granicą i udało im się zrobić tam karierę. Skoro we wstępie mówiłem o kierunkach dosyć egzotycznych, to pozostańmy w tych klimatach. Stefan Żywotko to zmarły w zeszłym roku były trener piłkarski. Jego kariera trenerska trwała od 1956 roku do 1991 i przez jej większość prowadził kluby z polskiej ligi. Jedyny klub zagraniczny, który trenował, to JS Kabylie, który prowadził aż 14 lat, od 1977 do 1991. Odnosił tam spore sukcesy. 7 razy zdobył tytuł mistrza Algierii i 2 razy wygrał Afrykańską Ligę Mistrzów. Poniekąd spadkobiercą Żywotki jest Kazimierz Jagiełło, który od zeszłego sezonu prowadzi afrykański Hafia FC i z którym w swoim pierwszym sezonie u sterów zdobył Mistrzostwo Gwinei. Wróćmy jeszcze do Skorży, bo to nie jest jego pierwsza zagraniczna przygoda. Skorża w latach 2018-2020 zaliczył epizod w reprezentacji Zjednoczonych Emiratów Arabskich do lat 23. Trochę dziwna ścieżka, ale warto wspomnieć, że to nie jest pierwszy polski trener, który prowadził tą drużynę. Bo w latach 1994-1996 pracował tam Janusz Wójcik, trener polskiej drużyny olimpijskiej z Igrzysk Olimpijskich w Barcelonie w 1992 roku. Pracował też w Arabii, na Cyprze, który w całej historii był dosyć popularnym kierunkiem dla polskich trenerów, ale o tym za chwilę. I był nawet selekcjonerem reprezentacji Syrii, ale bez większych sukcesów. Tak więc przejdźmy do tych, którzy sukcesy odnosili. Kiedy ktoś mówi najlepszy polski trener w historii, skojarzenie przeważnie jest jedno – Kazimierz Górski. Po sukcesach z reprezentacją wyjechał do Grecji. Tam trenował w latach 1976-78 Panathinaikos, z którym w 1977 roku wygrał Mistrzostwo Grecji oraz Puchar Grecji. Następnie przeszedł do AGS Kastoria, gdzie w 1980 zdobył Puchar Grecji, a następnie mimo wcześniejszego trenowania Panathinaikosu przeszedł do ich odwiecznego rywala Olympiakosu, gdzie trenował od 1980 do 1981 roku, zdobywając 2 tytuły Mistrza Grecji i ponownie Puchar Grecji w 1981. Potem wrócił do Polski, by trenować Legię Warszawę i ponownie wyjechał do Grecji. Wrócił do Olympiakosu i zdobył z nimi swoje kolejne Mistrzostwo Grecji. Potem 2 lata spędził w Ethinakosie Pireusie, by w sezonie 85-86 wrócić tam, gdzie cała ta przygoda się zaczęła, czyli do Panathinaikosu. Choć nie do końca wiadomo w jakiej roli, bo źródła różnie podają. Jedne mówią, że był tam trenerem, inne, że doradcą prezesa. Górski utorował drogę do trenowania greckich klubów innym Polakom. Były asystent trenera tysiąclecia i jego następca na stanowisku selekcjonera reprezentacji, znany z barwnych analiz w telewizji, Jacek Gmoch, W Grecji spędził aż 21 lat, a więc większość swojej trenerskiej kariery. W 1979 przejął Pas Janinę, którą uratował od spadku. Kolejny sukces odniósł w AE Larisie. W 1983 roku zdobył wicemistrzostwo Grecji, co było olbrzymim sukcesem, ale ten największy odniósł w kolejnym klubie, trenując Panathinaikos, gdzie w roku 1984 zdobył mistrzostwo Grecji, a sezon później doszedł do półfinału Pucharu Mistrzów, czyli dzisiejszej Ligi Mistrzów, w którym jego zespół odpadł z Liverpoolem. Potem znowu prowadził Larisę, z którą w 1988 roku zdobył Mistrzostwo Grecji, co jest wielkim sukcesem, biorąc pod uwagę to, że był to pierwszy tytuł w historii tego niedużego klubu i że Larisa jest do dziś ostatnim zespołem, który zdobył tytuł poza Wielką Czwórką, czyli AEK-iem Ateny, PAOK-iem Saloniki, Olympiakosem i Panathinaikosem. Później przeszedł na Cypr, zdobywając tytuł mistrza z Apoelem, po czym wrócił do Grecji i tamtejsze kluby trenował aż do zakończenia kariery. Jacek Gmoch ma naprawdę mocne CV i można w sumie stwierdzić, że miał najlepszą karierę za granicą wśród polskich trenerów w historii. Oprócz Gmocha, inny polski ekspert telewizyjny i były asystent Kazimierza Górskiego również trenował w Grecji, mianowicie Andrzej Strejlau, jednak on trenował tylko wspomnianą wcześniej Larisę przez 2 lata w 1984 do 1986 roku. Mocną konkurencję Gmochowi robi natomiast Henryk Kasperczak, wybitny reprezentant Polski jako zawodnik. Był częścią kadry na mundialu w 1974 roku, gdzie Polacy wywalczyli trzecie miejsce. Większość kariery piłkarskiej spędził w Stali Mielec. W 1978 roku miał miejsce transfer, który jak się potem okazało ukształtował jego karierę trenerską. Trafił bowiem do francuskiego FC Metz, klubu, w którym zakończył swoją karierę piłkarską i rozpoczął trenerską. Zdobył z nim w roku 1984 Puchar Francji. Następnie trenował Saint-Étienne w latach 84-87, RC Strasbourg w latach 1987-88, Racing Club de France w latach 89-90, gdzie otrzymał ogromne wyróżnienie, ponieważ przez magazyn France Football został wybrany trenerem roku we Francji. Następnie przyszły też sukcesy w europejskich pucharach. Jako trener Montpellier doszedł do ćwierćfinału Pucharu Zdobywców Pucharów w 1991 roku. Potem trenował jeszcze OSC Lille przez 2 lata. Same nazwy klubów robią wrażenie, tym bardziej tytuł trenera roku w mocnej francuskiej lidze. Jednak Kasperczak bardziej jest współczesnym kibicom znany z bycia selekcjonerem. Po przygodzie w Lille w 1993 roku został selekcjonerem Wybrzeża Kości Słoniowej. W 1994 roku zajmując trzecie miejsce w Pucharze Narodów Afryki. Po tym turnieju objął Tunezję, z którą 2 lata później zajął drugie miejsce we wspomnianym wcześniej turnieju. Wielkim osiągnięciem był też awans z reprezentacją Tunezji na mundial w 1998 roku. Był to pierwszy występ Orłów Kartaginy na mundialu od 20 lat. Ciekawostką jest fakt, że Kasperczak został zwolniony nie po, a w trakcie trwania tego turnieju. Po porażkach w grupie z Anglią i Kolumbią w ostatnim meczu turnieju drużynę prowadził już jego asystent. Kolejnym dużym wydarzeniem w karierze Kasperczaka było objęcie Wisły Kraków, co stało się w roku 2002.
W sezonie 2002-2003 zdobył z nią tytuł Mistrza Polski, wygrał Puchar Polski i doszedł do 1/8 Pucharu UEFA. W kolejnym sezonie obronił tytuł Mistrza Polski i odszedł z klubu z powodu konfliktu z zarządem. Później został selekcjonerem reprezentacji Senegalu, potem trenerem Górnika Zabrze, z którym spadł z Ekstraklasy i ponownie Wisły Kraków. Na niecały rok. Po odpadnięciu w eliminacjach Ligi Europy z Karabachem podał się do dymisji. Potem pracował rok w Grecji w AO Kavala, 2 lata jako selekcjoner reprezentacji Mali, z którą co ciekawe odpadł w grupie w Pucharze Narodów Afryki w 2015 roku przez rzut monetą, a następnie pracował przez 2 lata jako selekcjoner reprezentacji Tunezji do roku 2017. Kariera jak na polskiego trenera naprawdę potężna. Sukcesy we Francji, spore sukcesy jako selekcjoner, ale niestety afrykańskich drużyn, a nie polskie, co dla wielu jest wielkim niedosytem. Kasperczak najbliżej przejęcia kadry Polski był w roku 2009 po Beenhakkerze, jednak wtedy zatrudniony został Smuda i wszyscy wiemy, jak to się skończyło. Niemniej jednak jest to mocny kandydat na polskiego trenera z najlepszą karierą zagraniczną. Warto wspomnieć też o Jerzym Engelu, który w latach 1988-95 pracował na Cyprze. Wtedy jeszcze bez trofeów, ale po przygodzie z reprezentacją w latach 2005-2006 trenował Apoel Nikozja, z którym zdobył Puchar Cypru. Innym polskim szkoleniowcem pracującym na Cyprze jest obecny selekcjoner kadry U21 Michał Probierz, który przez 3 miesiące prowadził Aris FC w sezonie 11-12. Ryszard Komornicki natomiast był trenerem wielu drużyn szwajcarskich. Ten kierunek podyktowała, tak samo jak w przypadku Kasperczaka, jego kariera piłkarska, bo po upadku komunizmu wyjechał grać właśnie do tamtejszej ekstraklasy. Nie osiągał tam wielu sukcesów, ale trenerem w Szwajcarii jest do dziś. Prowadzi najstarszy piłkarski klub w tym kraju, FC Wohlen. To już wszystkie sylwetki trenerów w tym filmie. Tytuł polskiego trenera, który miał najlepszą karierę poza granicami kraju, należy moim zdaniem rozważać pomiędzy Kasperczakiem a Gmochem. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie na ten temat. Dzięki za oglądanie i do następnego.